Ogród Marzeń, serdecznie witam ten bardzo wieczny dzień. Słoneczny, ciepły, ale wiatr hula już kilka dni i którąś z kolei noc. Chciałabym przedstawić bardzo piękny oczar pośredni. To jest oczar pośredni Pallida. Oczar, który ma jasno-żółte, przepiękne, zwisające niteczki. Mamy jeszcze oczar pośredni Diane, ale za chwileczkę go pokażę. I oczar wirginijski, który kwitnie od jesieni do grudnia, można powiedzieć. Czy oczary pachną, ich kwiaty? Pachną, mają taki specyficzny zapach. Ja na przykład bardzo lubię ten zapach. Tutaj jest mały krzew. Dlaczego? Dlatego, że oczary pośrednie rosną raczej powoli i trzeba kilku dobrych lat, żeby ten krzew był piękny, duży, a im większy, tym piękniejszy. Jakie oczary mają wymagania? Czy trzeba je zabezpieczać na zimę? Absolutnie nie. To są rośliny zimy, one się mrozu w ogóle nie lękają. Będą kwitły, może troszeczkę wolniej, gdy jest bardzo silny mróz, ale będą kwitły, co nieraz tak się zdarzało, że mieliśmy okazję podziwiać oczary, gdy był mróz i mnóstwo śniegu. Teraz, jak widać, śniegu nie ma. Oczary lubią żyzną glebę i lubią glebę raczej obojętną albo kwaśną. Zasadowa im nie sprzyja, a ponieważ w naszym ogrodzie, na większości tutaj ziemi w ogrodzie, ziemia jest lekko kwaśna i właśnie sprzyja oczarom. Oczary nie lubią też, gdy ziemia jest bardzo sucha. Lubią być podlewane. Zaczynają kwitnąć w zależności od odmiany już w grudniu i ich przepiękne kwiaty są ozdobą do marca, do kwietnia. To też wszystko zależy od odmiany. Gdy ja ruszam delikatnie pędami, pomimo że jest wiatr, to czuję ten specyficzny zapach. Niteczki są prześliczne. Teraz coraz bardziej ten oczar rozkwita. Niteczki robią się coraz dłuższe i tak naprawdę jest widoczny w ogrodzie. Pomimo tego, że to malutki krzew, młody krzew, ale jest już widoczny. Za chwileczkę podejdziemy zobaczyć, jak wygląda oczar pośredni Diane. To jest oczar pośredni Pallida.
Oczar pośredni Dajan też przepięknie wypuścił już swoje czerwone niteczki. One są takie, można powiedzieć, w różnych odcieniach. Jest tutaj trochę różu, trochę koloru bordowego, trochę taki kolor rdzawy. Im bardziej będą rozkwitały, to kolor troszeczkę będzie się zmieniał na jaśniejszy. To też jest młody krzew, ale jak widać kwiatów kwitnących jest tutaj na nim całkiem dużo. I proszę sobie wyobrazić, teraz mamy zimę taką, a gdy jest śnieg, no przepięknie wyglądają, a są jeszcze inne kolory i można sobie dokupić do kolekcji i stworzyć przepiękną aleję z oczarów pośrednich, które będą zimą oczarowywały nasz ogród. Przepięknie wyglądają. Czy ten pachnie tak jak Pallida? No, ten nie pachnie. Tamten wyraźnie czuje zapach, tutaj natomiast nie czuje tego zapachu, więc raczej ten zapach jest nieco inny albo bardzo słaby, czyli jednak trochę zapachem się różnią. Ale za to są przepiękne kwiaty i jest to taka bardzo miła niespodzianka, że w naszych ogrodach mogą być krzewy, byliny, pnącza, które zimą kwitną i zimy w ogóle się nie boją. Żegnam się z Państwem, życzę miłego dnia, do zobaczenia.